Siema widzowie, z tej strony Pavliczek. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i pewnie się zastanawiacie, dlaczego tak długo nie ma żadnego nowego filmu. Ogólnie to jest źle. Nie ma żadnego nowego filmu, ponieważ mam awarię programu do montowania, a wy widzicie ten film dlatego, że po prostu... Po prostu nie montuję tego filmu, tylko od razu go nagrywam i wrzucam na YouTube'a. Dlatego go możecie zobaczyć. Ogólnie to jest tak z moim programem, że normalnie sobie montuję filmik i po chwili zaczynam mocno lagować ten program i wywala mi go później. Nie wiem, dlaczego się tak dzieje, jak wiecie, to możecie napisać i mi pomóc. Wtedy prawdopodobnie filmy wrócą. No i ogólnie dlatego nie ma po prostu filmów. A więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. A w ogóle jeszcze wrzucałem ten informację na społeczność o tym, ale nikt chyba tej informacji nie zobaczył, więc nagrywam filmik z tego. To, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa.